Witajcie w dziewiątym odcinku Ścieżek Przemiany. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego tygodnia, poznamy niezwykłą historię Roberta. Po ciężkim wypadku i diagnozie niepełnosprawności, ten 38-letni były menedżer projektu odkrył w sobie nieznane pokłady siły i odnalazł nowe powołanie jako MówcaMotywacyjny i aktywista na rzecz dostępności. Ta historia pokazuje, jak przeciwności losu mogą stać się katalizatorem przemiany i początkiem nowego, bardziej spełnionego życia. Zapraszam do wysłuchania tej inspirującej opowieści o pokonywaniu barier i odnajdywaniu nowego sensu życia. Robert, 38-letni, były menedżer projektu z Gdańska, wiódł dynamiczne i aktywne życie. Utalentowany organizator, pasjonat sportów ekstremalnych i podróżnik zawsze szukał nowych wyzwań i adrenaliny. Żyłem w biegu, ciągle gdzieś pędziłem, wspomina. W tygodniu zarządzałem zespołem w korporacji, a weekendy spędzałem na wspinaczce, rowerze czy biegach z przeszkodami. Moja tożsamość była zbudowana wokół bycia tym silnym, niezależnym, zawsze w ruchu facetem. Wszystko zmieniło się w jednej chwili podczas wyprawy rowerowej w górach. To miał być zwykły zjazd, jakich przejechałem setki. Ale tym razem straciłem kontrolę nad rowerem i uderzyłem w drzewo. Pamiętam tylko błysk bólu, a potem ciemność. Robert doznał poważnego urazu kręgosłupa, który pozostawił go częściowo sparaliżowanym od pasa w dół. Po miesiącach intensywnej rehabilitacji odzyskał niektóre funkcje, ale porusza się na wózku inwalidzkim i wie, że pełna sprawność już nie wróci. Pierwsze miesiące po wypadku były najczarniejszymi w moim życiu, przyznaje. Czułem wściekłość, rozpacz, przerażenie. Nie mogłem pogodzić się z myślą, że nigdy już nie wrócę na górski szlak, nie przejadę trasy rowerowej, nie pobiegnę. Zadawałem ciągle to samo pytanie, dlaczego ja? Robert popadł w głęboką depresję. Odsunął się od przyjaciół, zamknął się w sobie, odmówił dalszej rehabilitacji. Myślałem, że moje życie się skończyło. Że lepsza część mnie umarła na tym górskim szlaku. Punktem zwrotnym była wizyta jego siostry, która przyniosła mu książkę autorstwa człowieka, który mimo podobnych doświadczeń zbudował nowe, spełnione życie. Z początku byłem sceptyczny, nawet zły. Myślałem, co ten gość może wiedzieć o moim cierpieniu. Ale coś kazało mi zacząć czytać. Ta książka stała się pierwszym krokiem do przemiany. Robert zapisał się na sesję z psychologiem specjalizującym się w pracy z osobami po urazach. Mój terapeuta pomógł mi zrozumieć, że choć nie mogę zmienić tego, co się stało, mogę wybrać, jak na to zareaguję. To była trudna, bolesna praca, ale stopniowo zacząłem akceptować moją nową rzeczywistość. Przełomowy moment przyszedł, gdy Robert zgodził się odwiedzić centrum rehabilitacyjne, gdzie poznał innych ludzi po wypadkach.
Zobaczyłem osoby w znacznie trudniejszej sytuacji niż moja, które mimo to potrafiły się uśmiechać, żartować, robić plany. Jednym z nich był Marcin, który mimo całkowitego paraliżu od szyi w dół prowadził warsztaty motywacyjne. To była lekcja pokory, ale też inspiracja. Za namową terapeuty Robert zaczął prowadzić dziennik, w którym opisywał swoje zmagania i refleksje. Pisanie stało się dla mnie formą terapii. Wyrzucałem z siebie całą złość, smutek, ale też małe zwycięstwa każdego dnia. Po roku od wypadku Robert zaczął dzielić się fragmentami swojego dziennika na blogu. Nie spodziewałem się niczego, to był po prostu sposób na uporządkowanie myśli, ale zaczęły przychodzić wiadomości od ludzi, którzy mówili, że moje słowa im pomagają. Nie tylko od osób niepełnosprawnych, ale też od ludzi przechodzących przez różne życiowe kryzysy. Zachęcony pozytywnym odzewem, Robert zaczął angażować się coraz bardziej. Założył grupę wsparcia dla osób po wypadkach w swoim mieście. Zaczął mówić publicznie o dostępności i integracji. Zapisał się na kurs trenerski i zaczął prowadzić warsztaty o radzeniu sobie z kryzysami. Odkryłem, że mam dar dotarcia do ludzi, którzy przechodzą przez trudne chwile. Moje doświadczenie daje mi wiarygodność. Kiedy mówię, wiem, przez co przechodzisz, to nie są puste słowa. 3 lata po wypadku Robert założył fundację Bez Barier, która działa na rzecz zwiększenia dostępności przestrzeni publicznej i integracji osób z niepełnosprawnościami. Zdałem sobie sprawę, że moje doświadczenie może służyć czemuś większemu, że mogę wykorzystać to, co mi się przytrafiło, aby zmieniać świat na lepsze. Dziś Robert nie tylko prowadzi fundację, ale jest też cenionym mówcą motywacyjnym. Jego wystąpienie na TEDx zatytułowane PonadOgraniczeniami zostało obejrzane ponad 1 000 000 razy. Jest też aktywistą na rzecz dostępności i konsultantem dla firm i instytucji w tym zakresie. 3 lata po wypadku Robert założył fundację Bez Barier, która działa na rzecz zwiększenia dostępności przestrzeni publicznej i integracji osób z niepełnosprawnościami. Zdałem sobie sprawę, że moje doświadczenie może służyć czemuś większemu, że mogę wykorzystać to, co mi się przytrafiło, aby zmieniać świat na lepsze. Czy tęsknię za moim dawnym życiem? Czasami tak, przyznaję szczerze. Są dni, kiedy budzę się i przez chwilę zapominam, że nie mogę po prostu wstać z łóżka i pójść pobiegać. Ale paradoksalnie czuję, że teraz moje życie ma większy sens, większy cel. Jestem bardziej świadomy, bardziej obecny i dotykam życia innych ludzi w sposób, o którym wcześniej nawet nie marzyłem. Robert podkreśla, że jego droga nie była prosta i nadal nie jest. To nie jest tak, że pewnego dnia po prostu zaakceptowałem swoją sytuację i wszystko stało się łatwe. To ciągły proces. Nadal mam gorsze dni, chwile zwątpienia, gniewu, ale teraz wiem, że te trudne emocje też są częścią podróży i że zawsze mogę znaleźć w sobie siłę, by iść dalej. Historia Roberta niesie ze sobą kilka uniwersalnych prawd o ludzkiej odporności i zdolności do przemiany. Po pierwsze, największe tragedie mogą stać się katalizatorami najgłębszych transformacji. To nie oznacza, że powinniśmy gloryfikować cierpienie.
ale pokazuje, że nawet w najciemniejszych momentach może kryć się ziarno przemiany. Po drugie, akceptacja jest kluczem do odbudowy życia po traumie. Dopóki Robert walczył z rzeczywistością, był uwięziony w rozpaczy. Dopiero gdy zaczął akceptować swoją nową sytuację, mógł zacząć budować nowe życie. Po trzecie, odnalezienie sensu w cierpieniu może być potężnym narzędziem uzdrawiania. Dla Roberta możliwość pomagania innym nadała jego doświadczeniu głębsze znaczenie. I wreszcie, nasza tożsamość jest znacznie bardziej elastyczna, niż nam się wydaje. Robert musiał zredefiniować, kim jest, gdy stracił możliwość robienia rzeczy, które wcześniej definiowały jego tożsamość. Ta bolesna podróż doprowadziła go do głębszego zrozumienia siebie. Jeśli historia Roberta poruszyła coś w tobie, oto kilka refleksji, które możesz zabrać ze sobą. Akceptacja nie oznacza poddania się. Akceptacja trudnej sytuacji nie oznacza, że się poddajesz. Wręcz przeciwnie, to pierwszy krok do odzyskania kontroli nad swoim życiem. Szukaj sensu. Nawet w najtrudniejszych doświadczeniach możemy znaleźć sens i cel. Zastanów się, jak twoje trudne doświadczenia mogą pomóc innym lub uczynić cię silniejszym. Buduj wspólnotę. Robert znalazł siłę w kontakcie z innymi osobami, które przeszły podobne doświadczenia. Szukanie wsparcia i dzielenie się z innymi może być potężnym narzędziem uzdrawiania. Bądź cierpliwy wobec siebie. Przemiana po traumie nie jest liniowa. Będą lepsze i gorsze dni, postępy i regresy. Bądź dla siebie łagodny w tej podróży. W następnym odcinku poznacie historię Marii, kobiety, która po latach życia w cieniu jako idealna żona i matka w wieku 50 lat postanowiła spełnić swoje odłożone na bok marzenia i założyła własną firmę. To opowieść o tym, że nigdy nie jest za późno, by zacząć żyć po swojemu. A tymczasem zastanówcie się, czy wasze ograniczenia fizyczne, psychiczne czy społeczne definiują was, czy może są jedynie częścią większej historii, którą tworzycie. Podzielcie się refleksjami w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli historia Roberta poruszyła was w jakikolwiek sposób, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Do zobaczenia.